Dzień dobry Państwu, Magdalena Filip, animator w Klubie Seniora w Niemcach. Witam w sobotę 30 stycznia 2021 roku. Dzisiaj obchodzimy Dzień Głupkowatych Powitań na Poczcie Głosowej, także proszę uważać, kiedy będą Państwo do kogoś dzwonić, oraz Dzień Rogalika. Dzisiaj jest ten dzień, żeby upiec rogalika, drożdżóweczkę, ślimaczka lub cokolwiek do jedzenia, wziąć herbatkę, kawkę, siąść i pooglądać piękną jeszcze zimę tego roku. A teraz imieniny mają Adelaida, Bronisław, Maciej, Marcin, Martyna i Sebastian. I ja przypomnę tylko Państwu, że w tą niedzielę, czyli już jutro, będzie 29. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wolontariusze wyjdą na ulicę i będą zbierać na dziecięcą laryngologię, otolaryngologię i diagnostykę głowy. Każdy wolontariusz będzie uzbrojony w puszkę oraz identyfikator. Po tym będzie można poznać, że jest to prawdziwy wolontariusz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam na następny odcinek jutro. Do widzenia!